Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gwintowych Talii oczywiście. Dzisiaj przed nami po raz kolejny deczek z Renfri, jako że tych deczków z Renfri jest cała masa. I tutaj Scoia'tael po raz kolejny. W sumie bardzo podobna koncepcja do tego handbuffa, z tym, że zamiast buffować rękę, to mamy troszkę więcej kontroli. I szczerze powiedziawszy, ja ten deck bardziej sobie cenię. Być może nie jest lepszy, bo jednak ten handbuff robi dużo punktów. Natomiast tutaj mamy tą kontrolę większą. Ja kontrolę lubię. Mamy dowódcę, którym przesuwamy jednostki i w połączeniu z Milwą jesteśmy w stanie czteropunktowe jednostki zbijać. Mamy sabotażystów szkoły kota, wokół których przeciwnicy o dziwo czasem zapominają grać, co jest dosyć dziwne, a poza tym deczek wygląda dosyć podobnie. Tak, mamy te wszystkie dobre brązy Scoia'tael, mamy wozy bojowe oczywiście, mamy Munro i Zoltana, mamy dąb, który też kontrolę stanowi. Mamy tempo w postaci Płotki, Hajdawera, Hans Renfri. No i w zasadzie tak to wygląda. Tris dobieramy to, czego brakuje. Deczek bardzo mocny, bardzo przyjemny moim zdaniem, potrafiący radzić sobie z zagrożeniami przeciwnika. Także to co? No, wydaje się być bardzo solidny. <laughs> Nie ma tutaj nic więcej do dodania. Także no zobaczymy, jak nam pójdzie w dzisiejszym odcinku. Czasem może brakować trochę punktów, ale wydaje mi się, że w zdecydowanej większości gier ten deczek miażdży, także link do talii w opisie, no i gramy. No i rozpoczynamy. Nasz pierwszy przeciwnik będzie grał wampirami, więc mamy tutaj niespodziewany matchup Renfri na Renfri.
Duma to wszystko, co nam pozostało.
I jesteśmy na niebieskiej monecie. Czyli będziemy rozpoczynać. No mulliganujemy tutaj oczywiście Płotkę, Hajdawera i Milwę. Teraz no nie jest najgorzej, chociaż bardzo dużo brązów. Bardzo dużo brązów. Jaki mamy plan? Jaki mamy plan? W ogóle mamy dwie Hanzy. Trochę nie zauważyłem, no ale zawsze możemy sobie wymienić Tris. Pytanie, czy my chcemy zaczynać od woziku. A jeśli nie od woziku, to od czego innego? Rozpoczynanie od Tris tak na samym początku nie wydaje mi się dobrym pomysłem, także no chyba musi to być wóz. Wóz na stół, wóz wzmocniony. Przeciwnik oczywiście ciśnie. No i teraz tak, wampiry stanowią bardzo duże zagrożenie, bo mają bardzo dużo punktów. Natomiast no, przeciwnik zagrał w zły rząd. Dlatego to oczywiście wykorzystamy od razu. Użyjemy ładunku dowódcy. Przeciwnik użył, to my też możemy. Zniszczymy Fledera, damy sobie tutaj pancerzyk.
I sytuacja jest całkiem nie najgorsza. Okej. Przeciwnik gra kolejnego wampira. My możemy spokojnie znowu na dwie tury tutaj próbować tego wampira zbić.
Elfie gadanie.
I to jest fajne. My mamy tak dosyć sporą kontrolę, więc te silniczki jesteśmy w stanie zbijać. Zawsze o 4 mamy zasięgu z dowódcy, żeby coś w razie czego usunąć. Tych czwórek jest bardzo dużo. I przeciwnik tutaj już ewidentnie sugeruje, że będzie się zmywał, chociaż no płotka <laughs> Idaver może jednak mówią, że nie.
Twoja magia nie jest w stanie mnie zranić! Niczyja nie jest!
Walczyć z nami to jak żużel rzuć.
Ja tutaj skracam sobie chów. No i zobaczymy, czy przeciwnik poleci dalej, czy może spasuje. Możemy też fajnie wołchwa wykorzystać, żeby... Okej. Jakby rzucił kolejne 3 krwawienia, no i rundka łatwo wygrana. Nie zużyliśmy praktycznie nic. Jeden ładunek dowódcy, no ale przeciwnik też jeden. My mamy jeszcze płotkę w talii, przeciwnik już nie ma. Myślę, że nie ma na co tutaj narzekać. Płotkę wymienimy. Hansa Renfri wymienimy. No i zobaczcie, dobraliśmy wóz, dobraliśmy Munro i dobraliśmy Zoltana. Co to oznacza? No chyba odpalamy. <laughs> Odpalamy się w R2. Nie ma na co tutaj czekać. Przeciwnik raczej nie ma takich opcji na usuwanie tutaj łatwo tych awanturników. A więc sobie tutaj na spokojnie damy radę. I teraz tak, ja użyję ładunku dowódcy, żeby to usunąć.
Ja nikomu nie ufam.
Na razie jeszcze nie będę przemieniał. Zagramy sobie Maxi. Już podejrzymy, co jest w talii.
Nie zwykłam dawać nikomu drugiej szansy.
I widzimy tak, że dobierzemy Renfri, ale nie dobierzemy dębu. Dąb możemy sobie dobrać z Triss w takim układzie. Myślę, że taki układ jest w porządku, co prawda nie będzie loka, ale przeżyjemy, bo to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć drawów, czyli sobie dobierzemy sabotażystę, Renfri i straceńca w takim układzie. Dobra, więc zostawmy. Wystarczy zapamiętać, żeby dobrać dąb. Będzie ok. I teraz te dodatkowe 4 punkty mogą zrobić różnicę. Przeciwnik leci z inkubem.
Sabat najlepiej uczcić tradycyjnie. Orgią.
Okay.
No to co? Przemieniamy. Teoretycznie mógłbym to przenieść do przodu, żeby zadać tym obrażenia, ale wydaje mi się, że tą opcję sobie może zostawię na później. Też nie wiem, czy to się do końca opłaca. Lock.
Ludzkość jest wirusem.
Okej, lock na Munro. Jest w porządku, <laughs> Przeciwnik nie gra wokół sabotażysty. No to jest spory błąd. Bo sabotażysta tutaj ładnie, jak widzicie, wchodzi.
W imię rewolucji! Nie frasuj się o mnie. Dam radę.
Eliminuje tego Garkaina. No chcemy wybijać to, co jest groźne, tak? To, co generuje punkty, należy wybijać. Myślę, że nikomu nie muszę tego tłumaczyć. Okej, przeciwnik w ten sposób.
Na pochybel, skurwysynom!
Tutaj Zoltan dostanie żabą, ale to też nie jest problem. Używamy tutaj ładunku.
Zrobi się.
Leder usunięty. No i widzicie, że punktów mamy nie najmniej. Przeciwnik musi się tłumaczyć. Zaraz pewnie Renfri jakoś poleci. Okay, Oriana.
Już dobrze.
No już na Orianę niestety odpowiedzi nie mam. W zasadzie już odpowiedzi nam się pokończyły. Oczyszczenie. Raczej tak średnio.
Krew! Krew!
I tutaj już przesunąć do przodu nie przesuniemy, więc no tutaj dajemy pancerz na naszego straceńca. Ale też ta Oriana zrobi jakoś mega dużo punktów. Właśnie. Możemy też sobie Munro oczyścić. Albo możemy krwawienie oczyścić. Albo też możemy wymienić sobie tego wołchwa, bo on w sumie nie będzie aż tak potrzebny. Oczyszczenie tutaj jest warte 2 plus 3, 5. Oczyszczenie tutaj jest warte no 6 poniekąd.
Ale też w sumie wolałbym mieć... Kurczę, chyba wolę tak.
Czym mogę ci pomóc?
Dobierzmy sobie ten dąb. Tym dębem pociśniemy. No nie zbijemy Oriany.
Nie bój się, to zaboli tylko odrobinę.
Nie zbijemy Oriany, ale... Tak myślę, jest w porządku. No tutaj niestety jest pełen rząd, jak tak zrobię. Trochę nie najlepiej rozplanowałem też te jednostki na oba rzędy. W sumie Oriana trochę nas zajedzie. Teoretycznie też moglibyśmy spasować. I zostawić sobie te punkty na kolejną rundę. Dobra, powiedzmy, że podoba mi się pas. Możliwe, że on tego w jednej karcie nie zrobi. No bo Renfri tego nie robi, no chyba że użyje dowódcy od razu. Hansa Renfri.
Ostrzyć bełty, panowie!
Uuu, zaciągnął się. <laughs> Hehehe. To wydaje się, że jesteśmy... Wow, świnka.
Piesek z wiedźmową to za pan brat.
Okej, no to co? Karta przewagi. No dalej możemy przegrać, no bo Renfri plus Regis robią punkty. Ale no wydaje się, że sytuacja jest dobra. No my dobierzemy Renfri na pewno. Dobierzemy też sabotażystę po mulliganach. Chociaż w sumie mogę dobrać Milwę, też mi się wydaje, nie? Bo to ona mogła się wtasować na szczyt.
Abharan Anis.
Ale powiedzmy, że udało nam się. Przeciwnik z runicznym czarodziejem. No ja nie jestem w stanie się nadziwić, jak można grać runicznego czarodzieja tylko pod jedną Renfri. Dla mnie to jest mega dziwne. Ale oponenci grają. No tutaj możemy sobie usunąć jedną larwę.
Byłoby szkoda, gdyby zdarzył im się mały wypadek.
Ja nikomu nie ufam.
Także to zróbmy więcej przesuwań i tak nie mamy. Tutaj tą milwę, to jedno obrażenie zachowam, bo może będę coś dobijał.
Nigdy nie wiadomo. Okej. Zagrajmy straceńca. Też może Renfri najpierw powinienem, bo może będzie zagraj brązową kartę. Tak, żeby już wiedzieć, co dobierzemy. Znaczy, co dostaniemy za dowódcę.
Ukradli me dziedzictwo i zapłacą za to.
Jest zagraj brązową, klątwa zazdrości, stwórz bazową kopię. No te obrażenia... Ja chyba zagram sobie brązową. W sumie co dobierzemy? Loka? A, niech będzie. I rozdziel 8. Okej. Nie chcę dobijać Milfą, bo ona by wskoczyła do talii, a nie chciałem tego. Więc wyszło nie najgorzej. Przeciwnik ma fajną ropuchę, ale przebolejemy.
Kupą, razem!
I on chyba nie dobrał. <laughs> Nie dobrał albo Renfri, albo Regisa. Wydaje się. Także no tutaj dosyć łatwy winek, no ale karta przewagi.
Czy interesuje cię coś konkretnego?
To się musiało tak zakończyć, prawda? No zobaczcie, to jest mega dobry finisher, ale no to za mało.
Złoty smok!
Pyk, pyk. I wygrywamy o ten dom. Boom! Scoia'tael górą. 17 do przodu. Myślę, że dobra gierka. No i drugi przeciwnik. Mamy piraty.
Eni Tanglena!
Więc tutaj szykuje się dużo remowalu po stronie przeciwnika. I w zasadzie nie jest to dla nas dobre. Ze względu na sporą ilość pancerza. Więc nasi straceńcy będą smutni, harcownicy będą smutni. Wołchw. Powiedzmy, może coś tam oczyści. Czy my chcemy go zostawiać na ręku? Powiedzmy, że zostawimy. Jak sobie tutaj zagramy? No myślę, że polecimy w miarę agresywnie. Tutaj długa runda raczej byłaby niewskazana.
Okej, Drakar. No mamy 2C dla zablokowania. Właśnie jest Drakar w tym matchupie i jest Krach. Z tym, że no, Kracha można teoretycznie usuwać z Renfri, jeśli się dobrze trafi, co jest troszkę ryzykowne mimo wszystko. Dlatego ja
Elfie gadanie.
zagram sobie w ten sposób. I zachowam Dorregareja na później. Wydaje mi się, że to jest dobre podejście. Takie trzymanie tego remowalu. Przeciwnik gra sobie Fabiorna, tutaj usunie.
Wypatroszę was jak ryby!
Albo i nie, myślałem, że zagra pierwotny zew, a zagrał jednak flotę. I ładunek dowódcy. No to jest, wydaje mi się, spory błąd. To mi się wydaje być sporym błędem. Tak nic przeciwnik tym zagraniem nie zyskał. A wydaje się, że sporo stracił. No moglibyśmy oczyścić to krwawienie. Pytanie, czy to się opłaca. Ja myślę, że sobie zagram straceńca. Po prostu i straceńca będę sobie pancerzował. Po cichu liczyłem, że ping poleci w jedną z tych dwóch jednostek. Niestety nie poleciał. Tak to bym sobie przesunął Drakara w następnej i dobił sobie Milwą jedynkę.
Nie masz gdzie uciekać, ale próbuj!
Trochę dziwna karta. Pirat topornik. Powiedzmy, że rzucę huf.
Najlepszy oddział na całej zasranej północy!
Troszkę chciwe podejście z mojej strony. Nawet powiedziałbym troszkę bardzo chciwe. Bo mogłem użyć jakoś ładunku dowódcy, żeby na przykład ten drakar zbić. Trochę straceniec mi nie pomaga, bo wiecie, gdyby pingnął tego drakara w poprzedniej, to bym sobie ładnie jednego Wow. Okej. Deczek z meluzyną.
<laughs> No my nie mamy odpowiedzi na cmentarz. Więc no mamy problem. No ale dobra.
Nie frasuj się o mnie. Dam radę.
Zagrajmy w ten sposób. Dobijmy tutaj. No i wypadałoby zagrać goldzika. No chyba wypadałoby.
Zrobię, co w mojej mocy.
Także Wołchwa wymienimy koniec końców. Dobierzemy sobie Renfri. Przy okazji wyskakuje też płotka. Kurczę, z Meluzyną piraty. Nie widziałem jeszcze takiego tworu, <laughs> więc zawsze jest ta obawa przed nieznanym.
Nazywasz mnie tchórzem?
Weźmy Holgera. Ja to spasuję. By przeciwnik no, ma coś tutaj dziwnie podkręcone w talii, ale wydaje mi się, że będziemy w stanie sobie z tym poradzić.
Załatwimy to po mojemu.
Lepiej, żebyśmy się pod toporek nie
Przeciwnik teraz overtempował. Wiadomo, no meluzynka jest niby spora, ale to jest tylko 15. <laughs> Jest tylko 15. Co się może złego stać? No nic, prawda? Także wołch do wymiany, dobraliśmy ładnie wszystko. Wydaje się, że powinniśmy sobie poradzić bez problemu z obroną. Jak zagra Kracha, to od razu lok. Jak zagra błogosławieństwo, to sobie zagramy wóz. Jak zagra kompas, to nie wiem, co zrobimy. Kompas na 8 kartach jest dosyć dziwny.
Wpłynąłeś na złe wody.
No bardzo dziwne to było.
Zrobi się.
Okej. Zbijmy na spokojnie, zagrajmy Maxi na spokojnie.
Magiczne pioruny? Jakież to urocze.
Dobierzemy Hanzę, dobierzemy sabotażystę. Jest spoko. To są nasze najlepsze karty. Teraz mamy po prostu kartę przewagi. Aha. No dobra. Przeciwnik po prostu poświęcił kartę przewagi, żeby skrócić talię. No jakiś sens to tam miało. Ale no wydaje mi się, że jest w porządku. Tutaj wymiana na Milwę. No i kolejnego mulliganu nie robimy. Mamy wszystkie najlepsze karty. No jeśli nie wygramy, to znaczy, że coś wcześniej popsuliśmy, albo nasz deck jest po prostu słaby. A jeśli wygramy, to znaczy, że dobrze zagraliśmy. Lecimy oczywiście z wozem na początek. Tutaj prosta sprawa. Przeciwnik może co prawda usunąć tych awanturników,
<laughs> To może być nawet zabawne.
jak sobie użyje ładunku dowódcy. Szkoda, że nie poszło w jednego z tych dwóch. Okej. No, oczywiście przemienię.
Dupie trzeba było siedzieć.
Trochę unlucky w sumie, że Kora trafiła w wóz. No, ale nic nie poradzimy. Discardów już raczej nie ma, bo Birna już poleciała wcześniej. No może być jeszcze jakiś tam jeden skald. Co najwyżej, ale to nie będzie problemem. No i teraz takie standardowe granie z koja. Przemieniliśmy dwóch straceńców, zaraz sobie dogramy Zoltana. W zasadzie powinienem stakować rząd. Teoretycznie przeciwnik gra scenariusz. No okej.
Napiłbym się piwa.
Przeciwnik gra scenariusz, a my wszystko zbijamy. <laughs> 4 pingi. Raz, dwa, trzy, cztery. Stołu przeciwnika już nie ma. I teraz teoretycznie będziemy wszystko niszczyć, co się da. Taki jest mój plan.
Nie zwykłem ukrywać swoich poglądów.
Zlokujmy pana Kraka. No ten pancerz trochę jest smutny. Pancerz jest smutny, no bo nie mamy co z nim zrobić.
Pokażę wam, jak to się robi na Skellige.
Okej. <laughs> Przeciwnik gra z obrońcą wersję. No to co? Czas na Renfri? W sumie szkoda tego ładunku będzie. A może po prostu sobie strzelmy strzelcem.
Już nie żyjesz.
Czy przeciwnik zdąży nas nadgonić? Bo trochę punktów porobi, to trzeba przyznać, ale... Czy na tyle dużo? Czy na tyle dużo? 15 punktów. No nie, no to jest spora przewaga.
Wiej, wichrze! Bijcie falę!
Okej. Okay. Zrobimy sobie taki myk, że przesuniemy.
Ja nikomu nie ufam.
Biała róża będzie zadowolona. Nie martw się, to ich wykusi.
Przesuniemy. I dobijemy. O. Myślę, że ładnie to wyszło. Teraz już odblokowaliśmy sobie możliwość zagrania Renfri. No i wydaje się, że z przeciwnika nie ma co zbierać. Ten pancerz, o ile trochę nam przeszkodził, to w ogólnym rozrachunku nie wyjdzie to tak najgorzej.
Bałwany jak oko wykol.
W sumie to usunąłbym tego, chociaż nie, bo jeszcze będzie miał wskrzeszenie. Ale to jak wskrzesi obrońcę, to... Okej. O. Niech będzie. Niech będzie takie zagranie. Przewaga jest bardzo duża. Nie chce mi się wierzyć, żeby to nam nie wystarczyło.
A mówiłam uważać na mielizny.
Trochę dziwne brązy przeciwnik ma w tej talii. To muszę przyznać.
Nazywali mnie dzierzbą.
Dobra, zagrajmy Renfri.
Chcesz wiedzieć dlaczego?
Wzmocnij o siłę bazową albo zniszcz. No, a przeciwnik poddaje. Także łatwiutko, jak widzicie, deczek radzi sobie bardzo dobrze, więc polecam serdecznie. Bardzo przyjemny Scoia'tael. A w tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.